Wojna! Wojna! Wojna!
Hej, Kruku, z kim walczymy?
Ze zwierzętami z lasu, kra! Kra! Królu, królu, wszystkie ptaki już są!
Powiedziałem, wszystkie latające istoty!
Oczywiście, są muchy, pszczoły, komary.
Dobrze, nasi wrogowie są już na pewno gotowi.
Na pewno!
Ciekawy jestem, czy dowodzi nimi ten niedźwiedź.
No cóż, niedźwiedź jest silny, ale zbyt mądry to nie jest kra!
Więc kto jest ich przywódcą?
Kra chyba wilk!
Dowódca to bardzo ważna postać w armii.
Masz rację! Powinniśmy wysłać szpiega i zobaczyć, co się u nich dzieje, kra!
Kto nadawałby się na szpiega?
Im będzie mniejszy królu, tym lepszy!
Powiedziałeś przed chwilą, że są tu komary.
Tak jest, są małe! Wyślemy je na przeszpiegi!
Cieszę się, że wszyscy przybyli.
No to co robimy, szefie?
Idziemy walczyć.
Ale jak?
Nie wiem jak, ale będziemy. Po prostu skoczymy na nich i...
Ale szefie! Ale one umieją latać. Dopóki będą w powietrzu, nie możemy nic zrobić.
Musimy opracować jakąś taktykę.
Tak jest.
No, wymyśl jakąś.
Taktykę? Ale ja nie umiem. <laughs>
Hej, co cię tak rozbawiło?
Zapomniałeś, że <laughs> te grzyby ciągle <laughs> działają, działają!
Naprawdę? Hej, lisie!
Tak.
Jako szef od tej chwili mianuję cię dowódcą.
Mnie?
Tak, jesteś mądry, wiesz dużo o świecie, kogo innego miałbym mianować?
Hmm?
No i?
Jeśli nie ma nikogo, kto by się nadawał, to zgadzam się.
No to załatwione!
No to jaka jest twoja taktyka zniszczenia tych ptaków?
Cóż, nie jestem pewien.
No szybko!
Chwileczkę, muszę to przemyśleć. Przecież jeszcze nigdy nie byłem dowódcą.
Myślę, że skoro to oni pierwsi wypowiedzieli wojnę, to zaatakują pierwsi.
Tak, najpierw będziemy się bronić, a potem zaatakujemy.
Aha. Dobrze. No ptaszyska, jesteśmy gotowi!
Muszę przemówić do zebranych zwierząt. Słuchajcie! Zostałem wybrany na dowódcę! Nasi wrogowie niebawem nas zaatakują, ale nie ma strachu! Są mniejsi od nas! Dlatego jestem pewien, że wygramy tę wojnę. Jednakże trudno będzie nam zwyciężyć, jeśli będziemy walczyć osobno. Słuchajcie! Słuchajcie wszyscy! Mam wspaniały, długi ogon, który wszyscy doskonale znacie. Kiedy podniosę ogon w ten sposób, będzie to znak ataku. Musicie walczyć tak długo, jak będzie trzeba. Do końca! Kiedy opuszczę ogon w ten sposób, znaczy to, że daję znak do odwrotu. Wtedy uciekajcie tak szybko, jak się da. Zrozumieliście?
Zrozumiałem, zrozumiałem. Jestem takim genialnym szpiegiem. Muszę szybko wracać do swoich i wszystko im opowiedzieć.
Ten wstrętny niedźwiedź i jego zwierzaki zbierają się w parku. Teraz ich zaatakujemy. Zaatakujemy z powietrza. Dzięki temu mamy przewagę. Zwycięstwo należy do nas! Ruszajmy!
Nadchodzą? Przygotować się do walki!
Brać ich!
Dalej naprzód!
Ciebie!
O nie!
Dalej! Na nich!
Zostawcie, odlatujcie!
Na nich!
Kra, kra,
Dalej! Do przodu! Dalej!
O, lepiej uciekajmy!
Razem! A! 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 Da! A masz! A masz! A masz!
Ja!
A! A masz! Wrogowie są zmęczeni! Pobijemy ich bez trudu! Dalej!
Kra, kra!
Zawołaj szerszenia!
Tak, królu!
Walczcie, walczcie! Zwycięstwo jest po naszej stronie!
Szerszeń już jest, królu!
Hej! Hej, szerszeniu! Daję ci specjalne zadanie!
Tak jest!
Dalej! Naprzód! Do ataku! To już po nich! Naprzód! Razem! A! Dalej!
No.
Dalej!
I raz! Ten gość jest twardy! No jeszcze jedno urządzenie. Co za twardziel! Jeszcze raz! Spróbujmy, raz!
Zwycięstwo!
Uciekajmy!
Wojna skończona!
Przegraliśmy!
Przegraliśmy, wiejmy! Uciekać! Wiejmy!
Uciekajmy!
Przegraliśmy!
Co się dzieje? O nie, ten ogon! To nie tak!
A co tu?
O, o, nie będziemy jeść! Nie!
A to dlaczego? Przecież daliśmy niedźwiedziowi nauczkę.
Nie! On powiedział, że jesteśmy tylko brudnymi pisklakami! O! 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 Chcemy, żeby niedźwiedź przyszedł tu i przeprosił nas za to, co powiedział. Musi mnie nazwać księżniczką, inaczej nie będziemy jeść.
No dobrze, już dobrze. Pójdę.
Biedny niedźwiedź. Pisklęta robią sobie z niego żarty, dlatego że nie jest zbyt mądry. Ech.
Przepraszam cię, księżniczko.
To ja jestem księżniczką.
Przepraszam, księżniczko.
<laughs> Babciu, król znowu śpiewa. Słyszysz, jak pięknie? Ten śpiew oznacza, że są szczęśliwi.
Rośnijcie nasze maluchy, tak. <laughs>
Come on, boys and girls, to the world of fairy tales. Look around, enjoy the fun, 'cause we've just begun. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Let's meet all our friends where magic never ends. The shining twinkle tears and the brave that never fears. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band.